Kochani, dzisiaj Wam opowiem o moich grach i na początku pogramy sobie w Robloxa i ogólnie sorry za dźwięki trochę w tle, ale będzie jakby miło będzie mi, jak zostawicie coś po sobie, na przykład łapkę w górę lub subskrypcję, więc zaczynamy. Pójdziemy na jakiś po prostu, no, na jakiś obby i pogramy sobie. Albo pójdziemy do Livetopia. Dobra, idziemy do Livetopia. I ogólnie tu będzie się działa cała historia. Więc wchodzimy do Livetopia. Jakieś obby, bo Livetopia to się trochę zacina. Powiedzieć, że dzisiaj o 17 czy tam o 20 wyleci film, jak ogólnie usypiamy Toca Boca. Jak będę grała w Toca Boca, więc zapraszam do oglądania też na 17, ale będzie na 20. Mój już i wyczekujcie na film o 20. Dobra, na początku szukamy sobie jakiegoś parkouru fajnego, bo tutaj widzę, że mam dużo tych parkourów, ale jeden taki był fajny, którego no i zrobiłam. Dobra, weźmiemy ten. I on jest coś fajny, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Ogólnie ja nie mam na razie jakby dużo obserwujących, ale bym bardzo chciała, żeby ta liczba się wyrosła. Jak będę miała już 1000, no to po prostu pokażę twarz i tyle. I po prostu powiem, gdzie, no, nie gdzie mieszkam, tylko ile co mam tak naprawdę lat. Więc dobra. I powiem, i będzie takie fajne filmy wyczekujące, więc na pewno bym chciała, żeby już te jakby te miała dużo obserwujących. Więc zaczynamy. Jak coś za nami idzie? Jakiś człowiek. Ogólnie jakby idziemy sobie, nie? Tutaj jakiś za nami człowiek idzie. No, więc mam nadzieję, że ten wam się filmik podoba. A jak się wam trochę nie spodoba, no to wymyślę jakiś inny, czyli w Toca Boca. I no. Więc zapraszam do oglądanka. Trochę w tym czasie opowiem o sobie. Mam na imię Kamila, bardzo lubię Gen Z. Chciałabym spotkać Gen Z i po prostu lubię też Alexa Acz, Rancho Balloonów i tu mi się już Alexa Acz oglądam ponad rok, jest mega fajną i przyjazną osobą z tego wszystkiego. Lubi podróżować, ma konie Lilkę, Primę i Lowkę, która doszła w tym roku do niej.
No, a tu misia ma Quevedo i sprzedała, raczej już przestała dzierżawić Dorkę, którą na pewno znaliście kiedyś, Dorkę z Tumisi. No, niektórzy znali, niektórzy nie. No, więc jakby bardzo ich uwielbiam. Tumisie ponad w tym roku dołączyłam ją oglądać, bo nie wiedziałam, że ona po prostu się zadaje z tym tam. A jak ja po prostu nie wiedziałam, że ona po prostu to... Coś mi wyskoczyło. Dobra. Będę musiała tak grać. Czekajcie. O, dobra, wyskoczyło już. I ogólnie jakby nie wiedziałam, że ona się zadaje z Aleksą Misia. No i teraz ją oglądam codziennie jej filmy, więc no, bym chciała dostać od niej pozdrowienia i w ogóle. Wy możecie napisać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony idol. Idolka. Bo ja bardzo lubię grać w parkury na przykład, ale zależy jakie. No, więc by było mi miło, jak by po prostu pod tym filmem miała 1000 lub więcej, na przykład 100 łapek w górę. I podam wam później moją nazwę, jak będzie tutaj 100 subów, łapek w górę. Podam wam moją nazwę na TikToku, moją nazwę na Instagramie. Mam dwa konta. Jedna fanpage o Hani i, znaczy o Gen Z, a druga i jeszcze mam z moją przyjaciółką jedno konto, więc mogę wam później podać, ale dopiero jak to będzie dużo obserwujących. Ja strasznie lubię gadać. Po prostu dużo, czasami gadam, dużo, czasami nie gadam, ale zależy to ode mnie, tak jakby jak gadam. Bo ja czasami po prostu gadam dużo, czasami nie. Zależy to ode mnie, bo ja uwielbiam gadać, jeżeli chodzi o mój charakter. A jeżeli nie, to nie. Jakby nie. Jakby no. Jakby teraz tego nie mogę przejść. Dobra, proszę. No i tak jakby...
Pogramy zaraz sobie w koniki, bo ja uwielbiam konie, jakbyście słyszeli. I zaraz sobie pogramy w koniki. Kocham konie. Mogę zrobić taki film, w którym zadajecie mi pytania i będę grała w Robloxa. Dobra, mamy reset. Jeżeli słyszeliście o grze Dominika Rupińskiego, no to już wam pokazuję. Tutaj jest gra Dominika Rupińskiego. Nie mam brak internetu, ja pierdykam, nie mam. Dobra, cicho. To jest ogólnie gra Dominika Rupińskiego, ona jest taka fajna. Tutaj macie wioski, budujecie i tutaj ogólnie możecie zbierać pieniążki. Jak widzicie, mamy już cukierków tyle, a pieniążków 13. 972 cukierków i ogólnie tutaj łapiecie i dostajecie za to cukiereczki, a za tutaj musicie wybrać i dostajecie wtedy dobrą odpowiedź. Tutaj mamy słoniki i ta gra, musicie budować nowe wioski, żeby zacząć level i w ogóle, więc ta gra jest mega fajna. Można ją pobrać wszędzie, nawet na iPhone'ie, więc mega polecam. Moja ocenka to 10 na 10. Nie zacina się w ogóle, może być też bez internetu. Ale chyba bardziej nie. Dobra, zaczynamy. Ja już na tym mam jeszcze trzy te gry, tylko Boka i TikToka. Dobra, ja myślę, że już kończę. Moje dzisiaj jakby, <laughs> znaczy no dzisiaj tak krótko nie pogadałam z wami, ale myślę, że wam się ten filmik spodobał i do następnego odcineczka. Bye!